Temat lekcji to obliczanie wartości wyrażeń algebraicznych. I generalnie Wy już wielokrotnie to robiliście, jak obliczaliśmy na przykład pola wielokątów, ale nie zdawaliście sobie sprawy z tego, że to właśnie tak się nazywa. Na przykład, kiedy obliczaliście wartości wyrażeń algebraicznych? Jak mieliście obliczyć pole trapezu? To jest wzór na pole trapezu. I co wtedy ja musiałam Wam podać? Musiałam Wam podać długości podstaw, czyli na przykład, że A to jest 2, B to jest 3 i na przykład H to jest 4. I w jaki sposób obliczaliście? No po prostu podstawialiście. Zamiast A wstawialiście 2, zamiast B wstawialiście 3, zamiast H wstawialiście 4, no i podzielić przez 2 i po prostu doprowadzaliście do najprostszej postaci. Obliczaliście. Najpierw nawias 2 dodać 3, 5 razy 4 podzielić przez 2. 2 i 4 możemy skrócić na 2, czyli wychodzi po prostu 5 razy 2, czyli 10. O to chodzi właśnie w obliczaniu wartości wyrażeń algebraicznych. Macie podane jakieś wyrażenie algebraiczne i macie podane wartości liczbowe konkretnych literek i musicie podstawić. Na przykład, jeśli macie, że kupiliście ananasa i banana i macie obliczyć, ile zapłaciliście za te zakupy, za ananasa i za banan, to co muszę Wam podać? Muszę Wam podać, ile kosztował ananas, na przykład 10 zł i banan kosztował 3 zł. No to jak to robimy? No po prostu zamiast A 10, zamiast B 3, czyli 13. A mogę mieć na przykład 2 ananasy i 4 banany. To co wtedy? Pamiętajcie, jakie działanie jest pomiędzy, jeżeli nic nie jest napisane. Jeżeli nic nie jest napisane, to tam jest mnożenie. Pamiętajcie o tym. Czyli 2 razy A, czyli 2 razy 10, dodać 4 razy B, czyli B jest 3. No i liczymy. 2 razy 10, 20, dodać 4 razy 3, 12, czyli po prostu 32. Albo słuchajcie, w ten sposób robicie, albo jak Wam łatwiej, to po prostu macie to wyrażenie i teraz A ma być 10, no to bierzecie gumkę, wymazujecie A i wpisujecie 10. Zamiast B ma być 3, czyli bierzecie gumkę, wymazujecie B i wstawiacie 3. Albo tak, albo tak. Tutaj nie ma, słuchajcie, nic nowego. Podstawiamy po prostu i liczymy, pamiętając o kolejności wykonywania działań oczywiście. Najpierw nawiasy, potem potęgi, potem mnożenie lub dzielenie, w zależności od tego, co jest pierwsze i na końcu dodawanie lub odejmowanie też w zależności od tego, co jest pierwsze. No to otwieramy ćwiczenia. Strona 78 i zaczynamy od ćwiczenia pierwszego.
Mamy uzupełnić tabelki. I teraz tak. Tutaj mamy wartości liczbowe literki A, a tu mamy napisać, ile to będzie A odjąć 2. Czyli w tym pierwszym przykładzie najpierw A jest 10, a ja chcę obliczyć A odjąć 2. Czyli zamiast A wstawiam 10. 10 odjąć 2, czyli to będzie 8. A odjąć 2 znowu mam obliczyć, ale tym razem A jest równe 1, czyli za A wstawiam 1. 1 odjąć 2. 1 jest na plusie, czyli złotówkę mamy w portfelu, 2 złote mamy długu, bo 2 złote na minusie. Jak oddamy to, co mamy, to jeszcze będziemy na minusie złotówkę. Kolejne. Teraz A jest równe minus 5. A jest równe minus 5, czyli zamiast A wstawiamy minus 5. Albo tak, możecie po prostu wymazywać sobie, ile to będzie. Minus 5 minus 2, czyli dług 5 zł i dług 2 zł. Pamiętajcie, że odejmowanie i dodawanie liczymy na pieniądzach, czyli to będzie dług 7 zł. Kolejne. A odjąć 2, możecie sobie tak zawsze zapisać i zamiast A mamy teraz podstawić minus dwójkę. Minus 2 minus 2, czyli dług 2 zł i dług 2 zł to dług 4 zł. No i druga tabelka. Mamy B podane i mamy obliczyć minus 10b. Minus 10b, czyli minus 10 razy b. No i najpierw b ma być szóstką, czyli to będzie minus 10 razy 6. No i tutaj w mnożeniu jak liczymy, najpierw ustalamy znak, a potem zwyczajnie mnożymy czy tam dzielimy. I pamiętamy, że z dwóch plusów wychodzi plus, plus z minusem daje minus i dwa minusy dają plus. Czyli tutaj minus z plusem to jest minus i już znakami się nie przejmujemy. 10 razy 6, 60. Teraz b ma być minus trójką, czyli to będzie minus 10 razy i za b wstawiam minus 3. Dwa znaki nie mogą być obok siebie, czyli muszę wstawić nawias. Ustalam znak minus minusem plus 10 razy 3, 30. Oczywiście ten plus możecie pisać, ale nie musicie. Kolejne. Minus 10 razy i teraz b ma być równe 2,3. Minus plusem daje minus, znak już ustalony, tym się nie przejmuję. 10 razy 2,3 to tylko muszę przesunąć przecinek o jedno miejsce w prawą stronę, czyli minus 23.
I ostatni b będzie 25 setnych. Jak Wam łatwiej, to możecie tak i zamiast b sobie podstawić o 0,25. Ustalam znak minus plusem minus. I teraz tylko 10 razy 25 setnych. Jak mnożę przez 10, to przesuwam tylko przecinek o jedno miejsce w prawą stronę, czyli to będzie 2,5 na minusie. Ćwiczenie drugie. Oblicz wartość wyrażenia 6x dodać 1 dla x równego minus 4, czyli zamiast x trzeba wstawić minus 4, czyli 6 razy minus 4. Pamiętamy, że jak tutaj nie ma napisanego znaku, to jest zawsze mnożenie i dwa znaki nie mogą być obok siebie, więc tu musi być nawias i dodać 1. Pamiętamy o kolejności wykonywania działań, że najpierw robimy mnożenie, no i w mnożeniu jak liczymy? Ustalamy najpierw znak, czyli jeszcze raz to napiszę co przed chwilą, z dwóch plusów wychodzi plus, plus z minusem daje minus i dwa minusy dają plus. Czyli plus z minusem to jest minus, tym już się nie przejmuję, 6 razy 4, 24, no i dodać 1, bo nie może mi to nagle zniknąć. A dodawanie i odejmowanie liczymy na pieniądzach, czyli dług 24 zł, w portfelu mam złotówkę, to jak oddam to, co mam, to zostanie mi jeszcze długu 23. Dla x równego 0, czyli teraz w miejsce x wstawiam 0, czyli to będzie 6 razy 0 dodać 1. Kolejność wykonywania działań mówi, że najpierw mnożenie, czyli 6 razy 0 to jest 0 i dodać 1 to po prostu 1. Teraz zamiast x mam wstawić minus 5, czyli to będzie 6 razy i wszędzie, gdzie widzę x wstawiam minus 5. 6 razy minus 5, dwa znaki są obok siebie, a nie mogą być, więc muszę dać nawias i dodać 1. Kolejność wykonywania działań mówi, że najpierw mnożenie. No to ustalam znak. Plus z minusem daje minus. Znakami już się nie przejmuję. 6 razy 5, 30 i dodać 1. A dodawanie i odejmowanie liczymy na pieniądzach. 30 zł mam długu, złotówkę mam w portfelu. To jak oddam to, co mam, to jeszcze będę miała dług 29 zł, czyli minus 29. Oblicz wartość wyrażenia 8 odjąć x dla x równego 10, czyli teraz za x wstawiam 10. Jeżeli Wam łatwiej, to róbcie sobie w ten sposób. 8 odjąć x macie obliczyć i w miejsce x macie wstawić dziesiątkę, czyli wymaszcie x i wstawcie dziesiątkę. Dodawanie i odejmowanie liczymy na pieniądzach. 8 jest na plusie, czyli 8 zł mam w portfelu, 10 na minusie, czyli tyle mam długu. 8 mam w portfelu, 10 mam długu. Jak oddam to, co mam, to jeszcze zostanie mi długu 2 zł, czyli na minusie 2. 8 odjąć x. Wymazuję x i za x wstawiam minus 1. Dwa znaki obok siebie nie mogą być, więc robię od razu nawias.
Jak są dwa znaki obok siebie, to też działa to, czyli minus z minusem daje plus. Czyli to będzie po prostu 8 dodać 1, czyli 9. Pamiętajcie, że to zachodzi kiedy? W mnożeniu, w dzieleniu i jeśli dwa znaki są obok siebie. No i ostatnie 8 odjąć x mamy obliczyć i za x mamy wstawić 1 drugą. 8 odjąć pół to będzie 7,5. Kolejne. Oblicz wartość wyrażenia. X razy, oczywiście tutaj jest, bo jak nie ma żadnego znaku pomiędzy, nie ma żadnego działania pomiędzy, to jest na pewno mnożenie. X razy w nawiasie 7 odjąć x. Dobra, i w miejsce x mamy wstawić 3, czyli tu i tu, trójeczka. Kolejność wykonywania działań mówi, że najpierw mamy obliczyć nawias, czyli 3 razy przepisuję, bo to nie może mi nagle zniknąć. Jak nic z tym nie robię, to po prostu to przepisuję. 7 odjąć 3 to jest 4, no i teraz 3 razy 4, 12. No i znowu możecie robić tym sposobem, że po prostu wymazujecie, wpisujecie zamiast x wszędzie siódemka. Najpierw działanie w nawiasie, czyli będzie 7 razy 7 odjąć 7 to jest 0, 7 razy 0 to 0. Wszędzie, gdzie widzicie x, wstawiacie minus 2. I uwaga, dwa minusy obok siebie, dwa znaki obok siebie, czyli musi być nawias. Uważajcie tutaj na to, bo to jest 7 odjąć i w tym miejscu wstawiacie x, czyli 7 odjąć minus 2, żeby was to nie zmyliło, że tu już jest minus, więc samą dwójkę wstawicie. Nie, zamiast x w miejsce x wstawiacie minus 2. No i teraz co? Dwa znaki mam obok siebie, czyli to jest to samo co plus. Dwa minusy dają plus. Czyli tak, najpierw działanie w nawiasie sobie obliczę. Minus 2 razy i w nawiasie mam 7 dodać 2. 7 dodać 2, czyli 9. Ustalam znak minus plusem minus, 2 razy 9, 18. I ostatnie. Jak chcecie, możecie tak robić, że przepisywać i potem wymazywać x, a ja już teraz zrobię normalnie. 6 odjąć 3 razy i zamiast x wstawiam piątkę. Kolejność wykonywania działań. Pamiętajcie, że tu mnożenie. Kolejność wykonywania działań mówi, że najpierw mnożenie. Możecie tego minusa uwzględnić, ale nie musicie. Czyli tak, jeżeli z tym nic nie robię, to przepisuję. 3 razy 5 to jest 15. Dodawanie i odejmowanie liczę na pieniądzach. 6 zł mam w portfelu, 15 zł mam długu. Jak oddam to, co mam, to jeszcze zostanie mi długu 9 zł, czyli na minusie 9.
Teraz 6 odjąć 3 razy i zamiast x wstawiam minus 1. Dwa znaki obok siebie, więc od razu nawias i równa się. Najpierw mnożenie. I teraz tak, możecie albo to tylko pomnożyć, albo razem z tym minusem. To ja może to wezmę. Wynik Wam wyjdzie ten sam, tylko uważajcie, co bierzecie. Czyli tak, z tym nic nie robię, no to 6 odjąć muszę przepisać. 3 razy minus 1. No to będzie na pewno wynik na minusie, bo plus z minusem daje minus. 3 razy 1 to 3. Dwa znaki obok siebie, czyli muszę zrobić tutaj nawias. Bo tutaj liczę tylko 3 razy minus 1, tak? Więc to będzie na pewno na minusie. No i teraz tych dwóch minusów mam plus, 6 dodać 3 to jest 9. I dla x równego 0, czyli 6 odjąć 3 razy i za x wstawiam 0. Najpierw mnożenie, czyli 6 odjąć 3 razy 0 to 0, 6 odjąć 0, 6. Ćwiczenie trzecie. Wykonując rachunki w pamięci, oblicz wartości podanych wyrażeń algebraicznych dla x równego 1, x równego 0 i x równego minus 1. No to tak, dla x równego 1, czyli zamiast x wstawiam jedynkę. Tutaj oczywiście jest mnożenie, no to to będzie 5 razy 1, czyli po prostu 5. Teraz za x muszę wstawić 0, czyli 5 razy 0 to 0. I za x mam wstawić minus 1, czyli 5 razy minus 1, dwa znaki obok siebie, czyli robię nawias. Ustalam znak plus z minusem minus, 5 razy 1, 5. Teraz tu za x mam wstawić 1. Pomiędzy jest mnożenie, czyli to jest tak, 2 razy 1 odjąć 4. Najpierw mnożenie. 2 razy 1 to jest 2, odjąć 4, dodawanie i odejmowanie liczymy na pieniądzach. 2 zł mam w portfelu, 4 zł mam długu, jak oddam to, co mam, to zostanie mi jeszcze długu 2 zł. Teraz za x mam wstawić 0, czyli w miejsce x, wszędzie gdzie widzę x wstawiam 0. 2 razy 0 odjąć 4. Najpierw robimy mnożenie, 2 razy 0 to 0, odjąć 4, czyli nie mam nic pieniędzy, mam dług 4 zł, czyli nie mam co oddać, mam nadal dług 4 zł. Teraz za x mam wstawić minus 1. No to 2 razy minus 1, dwa znaki są obok siebie, więc od razu robię nawias, odjąć 4. Najpierw mnożenie, ustalam znak plus z minusem minus, 2 razy 1, 2 i odjąć 4. Dodawanie i odejmowanie liczymy na pieniądzach, dług 2 zł i dług 4 zł to jest dług 6 zł. Kolejne, tutaj oczywiście mnożenie.
Za x mam wstawić jedynkę, czyli wszędzie, gdzie widzę x, wstawiam 1. Czyli 1 razy 1 odjąć 1. Najpierw nawias. Czyli to będzie 1 razy 1 odjąć 1 to jest 0, 1 razy 0 to 0. Teraz za x mam wstawić 0, czyli wszędzie, gdzie widzę x, wstawiam 0, tu 0 i tu 0. Czyli będzie 0 razy 0 odjąć 1. Czyli 0 razy, obliczam nawias, 0 odjąć 1 to jest minus 1 <clears throat> w nawiasie, bo dwa znaki są obok siebie, 0 razy cokolwiek jest 0. Nawet nie musieliście tego obliczać, bo 0 razy cokolwiek to i tak jest 0. <clears throat> I teraz wszędzie, gdzie widzę x, wstawiam minus 1, czyli tu jest x, czyli wstawiam minus 1 razy minus 1 odjąć 1. Najpierw nawias, czyli minus 1 przepisuję, bo nie może mi to zniknąć. Dodawanie, odejmowanie liczymy na pieniądzach, czyli dług złotówka i dług złotówka to jest dług 2 złote. Dwa znaki obok siebie, czyli robię od razu nawias i teraz obliczam zwykłe mnożenie. Ustalam znak minus z minusem plus 1 razy 2, 2. 4 odjąć x, za x wstawiam 1, czyli 4 odjąć 1 to 3. Teraz za x wstawiam 0, 4 odjąć 0 to 4 i za x wstawiam minus 1, czyli 4 odjąć i teraz dopiero x wstawiam, czyli minus 1, dwa znaki obok siebie robię od razu nawias, minus z minusem daje plus, czyli 4 dodać 1 to będzie 5. I ćwiczenie czwarte. Obliczając wartości wyrażeń na klasówce, Ala popełniła jakiś błąd w każdym przykładzie. Znajdź ten błąd i zapisz prawidłowe obliczenia. No to patrzymy. Oblicz wartości podanych wyrażeń dla x równego minus 4. 5, tu pamiętamy, że jest razy x odjąć x, czyli 5 razy minus 4, dobrze, odjąć i teraz powinna dopiero wstawić minus 4. Tak to powinno wyglądać. Poprawiamy, czyli to jest tak, 5 razy x odjąć x, czyli wszędzie, gdzie widzę x, muszę wstawić minus 4, czyli tu muszę wstawić minus 4. Dwa znaki są obok siebie, to od razu robię nawias. I tu muszę wstawić minus 4. Nieważne, że tutaj jest już odejmowanie. Wstawiam o. No i teraz liczę. Najpierw mnożenie. W mnożeniu najpierw ustalam znak plus z minusem minus. Znakami już się nie przejmuję. 5 razy 4, 20. I odjąć minus 4. Dwa znaki są obok siebie, no to od razu sobie zrobię, że z dwóch minusów jest plus. Czyli 20, dodawanie i odejmowanie liczymy na pieniądzach, więc 20 zł mam długu, w portfelu mam 4 zł. Jak oddam to, co mam, to jeszcze długu mi zostanie 16.
Jaki tutaj błąd popełniła? 2 odjąć to jest dobrze, minus 4 odjąć. No tutaj za tego x nie wstawiła już tej minus czwórki. Jak to powinno wyglądać? Może sobie to przepiszę. 3. Pamiętamy, że tu jest mnożenie. Tutaj warto zapisać, żeby czasem Wam, słuchajcie, odejmowanie nagle nie wyszło. Dobra, czyli wszędzie, gdzie widzę x, wymazuję go i wpisuję minus 4. Dwa znaki obok siebie, to od razu nawias robię. I tutaj też widzę x, więc zmazuję i wpisuję minus 4. Pamiętajcie, że tutaj, żeby napisać ten znak mnożenia, bo tutaj jest mnożenie. W tym momencie nie musicie tego pisać, ale jak już przechodzicie na obliczanie tych wartości, to musicie pamiętać, że tam było razy, żeby czasem Wam nie wyszło coś takiego, że 3 i teraz podstawiacie x minus 4. No z jakiej racji, jak tu było mnożenie, to tutaj też musi zostać mnożenie, więc uważajcie na to. No i obliczamy. Najpierw nawias. Co tam mamy w nawiasie? Mamy dwa znaki obok siebie, to od razu z dwóch minusów wyjdzie nam plus, czyli w nawiasie po prostu mamy 2 dodać 4. 2 dodać 4 to jest 6, no a resztę sobie przepiszę. I teraz mam odejmowanie i mnożenie, no to najpierw wykonam to mnożenie i może teraz wezmę, o, to całe od razu obliczę. Czyli tak, szóstkę przepiszę i teraz minus minusem daję plus, 3 razy 4, 12. Albo można było tak, albo tylko to wziąć, to wtedy by Wam wyszło 6 odjąć minus 12 i znowu z dwóch minusów jest plus. 6 dodać 12 to mam po prostu 18. I ostatni przykład, o właśnie, tutaj popełniła ten błąd, co przed chwilą o nim mówiłam, że zapomniała, że tu było mnożenie. No i jak teraz z mnożenia nagle zrobiło się odejmowanie? No niemożliwe. Tu by musiało być jeszcze razy. O, tak powinno być. Czyli poprawiamy. Czyli to jest tak, minus 4 razy x dodać 3, czyli wszędzie, gdzie widzę x, wymazuję go i wpisuję minus czwórkę. Dwa znaki obok siebie, więc robię nawias, no i liczymy. Najpierw mnożenie, potem dodawanie. Czyli tak, ustalam znak minus minusem plus, 4 razy 4, 16. I dodać 3, 16 dodać 3, to po prostu 19. I koniec ćwiczeń.